Dobra, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Feudal Friends. Gramy sobie dalej.
Dzień dobry.
Tym razem dzisiaj będziemy grali na graczy, ponieważ ostatnio udało nam się w końcu pokonać botów na najwyższym poziomie trudności, więc dzisiaj poszukamy sobie gierki i będziemy grali ze zwykłymi graczami. Gra podobno...
Widzimy się za trzy godziny.
<laughs> Gra
Tak jest.
Ze zwykłymi graczami, wybierz jedno.
podobno czterysta osób w tę grę. <laughs> czterysta osób gra w tę grę, więc może znajdziemy w ciągu trzech godzin gierkę. Dobra, więc widzimy się, jak już znajdziemy.
To cięcie.
<laughs> O
<laughs> Dobra.
Dobra, dawajcie szybko.
kurde. Dobra, spocuchy, szybko ustawiamy! Dobra, szybko, szybko, szybko.
O, lagi mam jakieś.
Nie no, na początku tak zapierdzielamy szybko.
A desynka do... Nie, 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 desynka dostałem i ktoś podniósł coś, a ja chciałem to podnieść i nagle się teleportowało.
A, rozumiem. Dobra, postawię trochę bliżej te.
A, dobra.
O.
Nie, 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 tu przerwa ma być.
O.
A, no tak, faktycznie, no, dobrze mówisz.
Żeby przebiegać w środku.
Tak zrobię. O, klasa, klasa, pięknie. Dobra, wszystko chyba git. Dobra, to, że, to, że mają dużo zwycięstw, o niczym nie świadczy.
Tak. Ewentualnie jeszcze to można by.
Ej, dobra, patrzcie, jak się wyrobiliśmy z ustawieniem.
No, no kurde, wszystko jest zajebiście.
<laughs>
Teraz zrobimy jakąś początkową jednostkę i lecimy w ulepszenia.
Tak.
E, nie, to, to są... Po co stojaki na, na łuki dajesz na dół?
Ja nie.
Tylko blokujesz.
A to nie jest tylko nauki. Tam mieć też można.
Ale no...
Oj, no spaliło się już od razu, no.
A, no to...
<laughs> Haha, wow.
No ale później trzeba trzy kilometry iść do tego, a tak to sobie po prostu weźmiemy.
No dobra.
Dobra, róbmy więc. E, zwiększa koszt produkcji piechoty.
Tu nie blokujemy.
Ajajaj, zwiększa koszt e, ulepszenia moździerza. E, gdzie tu jest moździerz? Który to jest moździerz?
Może to jest to, z czym ty strzelasz? Tam na drabinie.
Tym, ty, ty, tym strzelasz. Możesz, to jest to, co tym strzelasz. Dobra.
A, dobra, to wywalone w to.
Kujcie, kujcie podstawową jednostkę.
Tylko nie róbmy z tych... A, no dobra.
Dobra, to biorę, biorę pierwszą jednostkę.
Jednostkę prosimy.
Dobra, i ule, ulepszaj. Jak będziesz mógł.
Nie mogę, trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, dobra. To róbmy jedną jednostkę i będzie git.
Poczekajmy, no.
No, jedną jednostkę to mi możemy ulepszyć, no.
No, no, no.
Poczekajcie chwilę.
To wiesz co, nie rób z tych y, minerałów już rzeczy.
No, już nie rób, już nie rób, już nie rób.
No, no nie, nie, już nawet nie biorę. Czekam.
Dobra, klasa.
To chyba też wywalimy, co?
Dobra.
A ta, możemy wywalić wszystko. Wywalcie
Można.
Dobra.
wszystko i robimy lepsze jednostki. Klasa, dobrze, dobrze, dobry start.
Dobra. A na ile, za ile będzie kowadło drugie?
Dobra, robimy jedną zwykłą jednostkę.
sto osiemdziesiąt.
Dobra.
Zwykłą jednostkę robimy.
Tak, tak, spamujmy najpierw zwykłymi.
Tak, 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 spokojnie. Na wszelki wypadek jak się ustawię i z kanona zacznę strzelać. A, dobra, nas się przebił. Dobra, to <laughs> nie muszę nawet.
No bo mam ulepszoną.
Tak.
No nie, to był akurat podstawowy jeszcze. Mm, dobra, już zaczniemy robić kolejną zwykłą jednostkę.
A.
Ojej.
E, właśnie, katapulty też ulepszymy. Dobra, e, więc tak, następny będzie chyba łucznik.
Yy, kowadło, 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 kowadło trzeba teraz.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Yy, olej.
Zdecydowanie.
Dobra, to ja nic nie kupuję, ja nic nie kupuję.
Dobra, niech idzie ten nasz lepszy. To kupię kowadło.
Dobra, dobra.
Dobra.
Kupuj, kupuj, no.
Zaraz zobaczę, jak tam u nich wygląda sytuacja.
Dobra, już.
Dobra, macie kowadło.
Rób następny od razu.
Dobra, oni dalej podstawowe robią, oni dalej podstawowe lecą.
Dzieciaczki.
Dobra, to mamy przewagę.
No, łuczni i,
Dobra.
Możecie już kuć...
i cały czas łuczników robią. Dobra, ja też, my zrobimy jednego łucznika.
Okej.
Sorry.
Mamy już drugie kowadło? Zajebiście! Ale klasa.
Łucznika robimy teraz, tak?
Tak, tak, ja robię łucznika.
Tak.
Dobra, to rób.
Dobra.
Dobra.
Co następne będzie?
E, następny będzie może koniarz jakiś.
Czyli miecz on miał?
E, miecz, e, miecz, koń i tarcza.
Ta, miecz, tarczę i koń. Y, Miecz, zbroję i konia.
Dobra, ja robię miecz. I teraz koń tylko będzie, no to łatwo.
Dobra.
Yy, dobra, bo...
Daję mu od razu. Dobra, no i zajebiście, dobrze, dobrze, dobrze.
Możemy chwilę poczekać, uzbierać kasę, bo byśmy na złoto ulepszyli.
Dobra, no, no, no. O, oni kupili katapultę, dobra.
Eybi, strzelaj!
Ale nie mogę, nie mogę, to jest za wcześnie.
A, no to nie strzelaj.
O, idę, idę się klepać.
Ej, rób, rób, róbcie to chociaż.
<laughs>
Yy, zbro, yy, zbroję, zbroję, zbroję róbcie. Bo ona
Tak, ja mogę.
Tak, tak, tak.
zawsze jest do wszystkiego potrzebna.
A ja chyba, chyba daję bonusy dla swoich ziomeczków?
Ja miecz robię, można przewiesić na pewno. Może tak.
A dasz nam e, jakiegoś e, ziomeka, czy...
Otwierać bramy! <laughs> Wpierdzielam się do nich, czekajcie!
No nie mogę.
<laughs>
Co by się działo, zawsze róbcie bramę.
Jak A B padnie?
A ja,
Pytanie, czy A B może paść.
ja, ja naprawdę daję bonusy dla swoich chyba.
A on tam stoi też ich, ten kapitan?
E, przydałby się jednostka.
Nie, no nie, o, u nich ten kapitan nic nie robi.
No, czterysta mamy.
Ej, dobra, nie, nie, nie kupujmy jednostki, nie kupujmy.
A i naprawdę, oni nie zadają im obrażeń czasami.
Oj.
Dzięki temu, że ja przy nich stoję.
Ej, to fajne, no.
No.
Czyli my jesteśmy wypo- wypocuchami, super.
No, totalnie.
Ej, dobra, trzeba szybko wszystko wyrzucić do
No, już
Dobra, daję wam
kosza.
robimy, robimy.
jednostkę.
Już jednostki, już jednostki.
A, dobra, jednost... Nie, nie mogę, nie mogę stąd chyba dawać wam jednostek.
A, dobra, musimy wykorzystać, sorry. Nie mogę już spalić.
Dobra, wracam do was. Wracam na chatę.
Siema.
<laughs> Siema, siema, wróciłem.
Jak się bawiłeś, Eybi?
A, świetnie było na dworze.
A to się cieszę, przewietrzyłeś się, my tu cały dzień siedzimy.
<laughs> Dobra. <laughs> Przewietrzyłem się trochę.
Dobra, e, A B, daj jedno, e, daj te, bo ja nie mogę nawet postawić.
Dałem, dałem jednostki. Dałem. A, łucznika.
Ale nie mogę ze stołów. Ze stołów.
A, dobra, to zaraz, zaraz, teraz już możesz.
Mhm.
Oj, tarcza, dobra.
Zaraz zrobimy jakiegoś łucznika. <laughs>
Ach.
Dobra, robi się łucznik. Dobra, macie trzy jednostki, idę się, idę się klepać.
Dobra.
<laughs>
Dawaj.
<laughs> On to ma najlepiej. Dobra, już wam się złotko robi.
Kurde.
Dobra, wiesz co?
Lecimy.
Nie dawaj jednostek na razie.
Da, dawaj łuczniku, strzelaj!
Nie dawaj jednostek. Ja im kowadło ulepszę.
Ajajaj.
Dobra.
Koniarza zrobili. Są silni. <laughs>
Pierwszy ze złota idzie. W połowie.
No, daję im bonusy.
E, będzie miał zbro- e, zwykłą tarczę.
A, zwiększasz ich obrażenia i odporność. No i klasa, kurde.
Ale zbroję złotą.
Tak, tak. Dobra.
Ale my kozaki jesteśmy w tej grze.
No.
Jezu, esport ready.
O! Esport, to trzeba to zrobić.
No kurde, jak oni mają po
Opatentować.
A pierwszy zwycięzca.
trzynaście winów i tak grają, to, <laughs> to my jesteśmy najlepsi chyba w tę grę.
Ulepszę drugie kowadło.
A może to są twoi widzowie się zlitowali?
No to...
Eybi, wracaj, potrzebujesz, yy, potrzebujemy cię.
A, dobra, wracam, wracam szybko. Dobra, dobra, wrócę na chatę na chwilę. Dobra.
Na chwilę, ale tylko na chwilkę.
Dobra, daję, macie dwie jednostki, idę się dalej klepać. <laughs>
Masz miecz przewieszony, ja zaraz tarczę robię, albo ty zrób.
Dobra, klepcie się, ziomeczki. <laughs>
Jaka przewaga.
Ej, dobra, w sumie, wiecie coś? Na razie jednostek nie potrzeba nam. Ej, ulepmy jeszcze złoto na lepszym jeszcze.
Dobra, no.
Ale my kozaki jesteśmy.
Mamy taką przewagę, że możemy ulepszać.
No na luzie, przecież oni nic nie robią w ogóle, oni chyba mam wrażenie, że się poddali.
Wyszli. <laughs>
<chuckles>
No totalnie, no.
Robię tarczę na spokojnie. Rób miecze, rób
Dobra.
Oni już przestali tworzyć w ogóle.
miecze, bo miecze na pewno będą...
Miecze wiszą dwa, także na
A nie, stworzyli jednego.
Ale to są słabe!
spokojnie.
Ale patrz, my jak my tworzymy masowo, a oni...
O, kanon zrobili, wow.
Eybi, wracaj!
Nie, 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 nie.
A, już, nie no, nie, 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 ulepszycie, ulepszycie sobie, no.
No dobra, to nie.
Sprawdzimy, co jest po złocie. Sprawdzimy, co jest po złocie.
Dobra.
siedemset pięćdziesiąt trzeba zbierać.
O wow, oni zrobili kanona, o, oni zrobili kanona za dwieście, którego sklepał nas jeden malusi wojownik.
A zobaczcie, jaką przewagę mamy.
<laughs>
<laughs>
A ty ich leczysz!
Nie, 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 ja zwiększam obrażenia i wytrzymałość ich.
Nie? Okej.
Ej, dobra, dobra, prze, weź, przelej, ja zrobię jeszcze parę, nawet tego, z tego złota, żeby było coś.
Okay. Nie ma sensu chyba. Zobacz, jaka jest
Dobra,
Ale w razie...
przewaga.
oni już pół H P nie mają.
Nie no, o, masz.
Z tego złota jeszcze zrobię tę kuszę.
Ej, a jak się tam tą mapą przechodzi tam do nich?
Eee, pod M i strzałki.
Łet.
My nie możemy wychodzić, tylko dowódca może
A,
Tak.
wychodzić.
<laughs>
Dobra, weź coś z tego stołu, Gremlin.
a dobra.
Ale śmieszna
Kuszę albo...
Ale to już nie ma sensu.
mechanika.
Ale nie, weź coś po prostu ze stołu.
Dobra.
No weź tę kuszę, bo i tak jest gorsza, to ją zrobię.
No bo, no nie, no mam wrażenie, że oni się już poddali.
I tak stoimy i się patrzymy.
O, wyrzuć ją nawet. A można jakoś wyczyścić to?
No.
Eee, czekaj.
A i stojaki tu możecie, na stojaki.
No tak, no właśnie dlatego chcę to robić.
A co to jest za stojak ten?
Dobra, chyba koniec.
Nie wiem.
Nie, tej kuszy nie mogę na stojak dać,
Koniec, oni już nie,
To nie jest
ale do kosza już
To
oni już nie
kucha.
się nie
robią
wywal, to wywal.
zmieści.
jednostek. Oni już nawet jednostek nie robią, nikt nie
A jak to wywalić?
A.
strzela.
Bo do kosza się nie mieści.
A dobra, jedno...
Chyba trzeba jakoś wyczyścić.
<laughs> Ulepszyli na drugi poziom.
Ale nie wiem jak.
<laughs>
A, te trzymasz, te trzymasz.
A.
O, wyczyszczone.
A oni, oni dopiero na drugi poziom ulepszyli, a my już wygrywamy.
A, dobra.
<laughs>
O, diamenty są, diamenty,
Wow, ładnie, dobra.
Dobrze.
ulepszyłem!
Łatwo!
Ulepszyłem!
Uuu, diamenty?
Diamenty są.
O kurde.
Tak. W ostatnim momencie ulepszyłem.
No i klasa.
Ale mistrz obrony! Pięknie.
No i to była gierka szybka. Już boty trudne były trudniejsze. <laughs>
Bez kitu, no.
<laughs>
Nawet, nawet te średnie.
Oj, pucharek mamy po prawej na górze, że wygraliśmy.
No, mamy pucharek, no.
Tak.
Aż pierwszy pucharek. Uuu.
Wow. Tak jak w Brawl Starsach.
No. <laughs> Kurde, klasa. Wbijajcie, wbijajcie. I lecimy dalej.
Wbijam.
Dawaj, dawaj, Gremlin.
Czekaj, tylko zobaczę
Dobra.
O, Mendi. O, muszę...
upgrade'y, może mam coś lepszego.
Dobra, ale ej, jako dowódca się sprawuje.
Nie no, ja myślę, że mam dobre.
Ale mówię, to by było serio idealne, żeby zrobić cztery na cztery, tak.
No. Pod ekipę, no. No może spróbujemy zrobić, to mogłoby być też
No to ekipa musi to
No.
spoko.
zrobić.
Ale na przykład A B jest Bloody.
Niech ekipa kupi.
<laughs>
<laughs> O,
Ale by były krzyki, no.
Zobaczymy, zobaczymy. No.
tak. Jak te Left four Dead dwa.
Jak w Left four Deadzie, no.
O, to samo by to było.
Dawaj, ready, Mendi, lecimy.
Wydaje mi się, że tutaj by były większe.
No to lecimy. Widzimy się, jak już znajdzie nam grę za trzydzieści lat.
Eee.
To trzeba zrobić.
Ostatnio czekaliśmy trzynaście godzin.
Ten...
<laughs> Zobaczymy ile teraz.
A nie piętnaście.
Trzeba, trzeba przekonać. Chyba nie mają, czy nie widzimy ich, nie wiem.
Chyba nie widzimy, wydaje mi się.
Dobra, lecimy. Możliwe, że nie widzimy. Dobra, no to jazda. Ustawiamy się szybko.
Dobra.
Cyk.
No to, to wy będziecie tu pracować, a ja będę pomagał moim ziomeczkom. Naszym...
Weźcie przesuńcie to, bo to po złej stronie to daliście, po drugiej dajcie.
Ej, nie mogę.
Ale o czym mówisz?
O.
Dobra, tak, niech leży.
No już, już nieważne.
No nie mogę tego przesunąć. A to jeszcze jedno przenieście. O, dobra, git. Eee, ciekawe, czy da się na początek, żeby było więcej rzeczy. Tak ulepszyć. A to nie wiem.
Nie, no bo potrzeba kasy, której nie mamy.
Stawcie ładnie, no.
No dobra, ustawcie ładnie, no i super, możemy zaczynać. Lećcie od razu, róbcie jedną jednostkę i potem od razu ulepszamy.
No.
Kupię wam jedną jednostkę i potem od razu lecimy w ulepszenie.
Ja ci pomogę na początku, bo jeszcze możemy to.
Hmm?
Dobra. Ale nie róbcie wszystkiego. Po co robicie łuk?
I tak trzeba ten, yy, zmarnować cały ten.
No formę robimy, nie?
A, no dobra.
Formy.
Tak.
I tak nie mam nic do roboty.
Mm, zwiększa prędkość e, maszyn oblężniczych o pięć procent, zwiększa szybkość ataku wszystkich żołnierzy o pięć procent. Chyba zwiększa szybkość ataku żołnierzy.
Ej, ja rozumiem, że jesteś dowódcą, ale ja tu jestem kowalem i ja decyduję, co robimy.
No.
No dobra, to co robimy?
<laughs>
A nie wiem.
<laughs> No.
Ale A B jest kowalem naszego losu.
Dobra, idź z
Tak, dokładnie, jestem
Słaby ten kowal!
kolego.
dowódcą waszego losu. <laughs>
<laughs>
Dobra, ulepszajcie, jak będziecie mogli.
Tak, jeszcze tylko trzydzieści.
Dobra, ja ulepszam naszego typa.
Śpię tu.
No.
Dobra, ulepszaj i róbcie formy.
Dobra, lecimy! To wywalę do kosza, bo to bez sensu.
Róbcie formy. Wszystko wywalajcie do kosza, co jest nam niepotrzebne.
Jak nie macie co robić, to opróżnijcie kos. Przytrzymując te na koszu.
Wow, naprawdę oni zrobili łucznika jako pierwszego.
Przepraszam, dałem ci.
Wow! <laughs> Dostał w pierdziel potężny ten łucznik.
Dobrze, wrzuć.
Wow, no to sobie zrobili jednostki.
Dobra.
Oni lecą w łuczników samych, ale głupi są.
Yy,
Jaką robimy pierwszą jednostkę?
E, konia chyba, dobra, ja już...
Konia, czyli zbroja.
Mocarną.
nie, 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 nie. Jeszcze olejmy. Yy, zróbmy sobie kowadło drugie.
Dobra, dobra, tylko chodzi mi o to, żebyśmy zrobili już rzeczy do tego.
Wow. Ale, ale oni są głupi, oni kuszników na samym początku robią, czyli droższe jednostki i nasz jedna, nasza jedna jednostka pokonała ich dwie. <laughs> Wracam na chatę. Witam, dzień dobry.
Siema, A B!
<laughs> Co, co robimy?
Nie jesteś już nam potrzebny.
Dobra, wezmę, wezmę dwie podstawowe jednostki, albo trzy podstawowe
Opierdzielamy się! O!
My to nic wcale nie robimy.
jednostki i lecimy. <laughs> Ja idę dalej się klepać.
<laughs> Co za chłop.
<laughs> Ja tylko przechodzę tutaj, żeby jednostki wam zrobić. Kolejnego łucznika zrobili. <laughs>
A ty masz jakieś H P ten? Powiedz, czy nie?
Nie, ja nie mam swojego, ja im po prostu daję boosta, oni nie mogą we mnie strzelać.
To może jak oni tak powoli robią, to może pozbierajmy sobie na złotko? No spokojnie.
No, może pozbierajmy, bo i naprawdę, nasza jedna jednostka zniszczy ich trzy jednostki w tym momencie. No, no, mówię, nasz żołnierz ma łucznika na trzy hity i dostaje jednego. <laughs>
Dobra.
Dobra, ja powylewam, żeby były zapasy, jakby nagle była awaryjna sytuacja.
O, zrobili kanon. Uuu, ale będzie się działo. Uuu.
Może do diamentów dojdziemy. Ej, to było kozackie.
Fajnie by było.
Myślę, że możemy.
Ale będzie ciężko dojść do diamentów. Tak coś mi się wydaje.
O, patrz, to jest na
Możecie...
Oj.
tarczę, widzisz? Gremlin. W tym miejsce.
Oj, teraz.
A, tarcza. I pewnie tarcza na tarczę możecie kłaść.
O, faktycznie.
Dobra, dobra.
No, tak się podejrzewam.
Nasz rzemeczek się przebija. Ale ogólnie no to zrobili tego kanona. Zobaczymy, ile da radę.
No ale luz, my zaraz mamy złoto.
O.
Oni pewnie jeszcze są, są w skórze, co nie?
No oni, oni dalej są w skórze, tak, tak. Oni, oni poszli, poszli w kanona, który zaraz padnie.
Dobra, ej, nie róbmy, nie róbmy. Wywalmy to.
Ej, dobra, wywalmy.
Ja czyszczę, ja czyszczę kosz. Wy tam rzucajcie.
Dobra, ja już ulepszam.
Dobra.
No, muszę czekać aż...
A, tak to działa, dobra.
Dobra, dobra, już pół kanona nie mają.
No.
Dobra.
Dobra, zaraz, zaraz im pada kanon.
No to możesz przyjść i zrobić nam jednostki.
Zaraz, zaraz, zaraz wam zrobię. Dobra, tylko jeszcze łucznika niech nas sklepie i już idę do was. Nie, no
Ej, w sumie,
Dobra.
dobra.
nie, w sumie zrób tylko nam dwie podstawowe.
Dobra, dobra, idę.
No.
I rozbieramy na diamenty.
Witam.
A nie robimy lepszego kowadła?
Zrobione, idę. <laughs>
Ale po co?
A, okej.
Po co?
Dobra, nasz ziomeczek klepie ich bazę.
Tak pytam.
I tak zapierdzielamy z prędkością światła.
Zobacz, jest... No. Zobacz, jest tak spokojnie, że...
I ich kusznik ma tak wyjebane, że nasz sobie klepie ich zamek, a ten kusznik sobie poszedł. <laughs>
O nie. To... A, dobra, bo... Dobra, dobra, bo nasze kolejne już idą.
O wow.
Ej, ale super jest ta gierka, naprawdę.
No.
Oni dalej brąz mają. Ja pierdzielę, co to za gracze są w ogóle?
Może to boty?
Nasz, nasz jeden ten, nasz...
Ale może też jest tak, że wiesz, my jesteśmy na Discordzie razem, więc łatwiej nam jest.
No możliwe, możliwe, no ale nasz jeden... No naprawdę, nikt go nie klepie, nasz jeden ziomeczek z mieczem rozwali ich bazę zaraz. <laughs>
Wrzucaj, mendi, mendi, wrzucaj, dalej.
No.
Dalej? A nie czekamy już?
Złoto, no.
Po co? No zobacz, no.
A, tam panie. I tak
<laughs>
Już, już tysiąc H P im zeszło.
wygrywamy, a możemy się...
<laughs> Oni dalej go nie klepią.
Czekaj, ja chcę na diamenty już.
No dobra.
<laughs> Zaraz będziemy mieli na diamenty.
A, a na ile diamenty są?
siedemset pięćdziesiąt. Tylko dwieście pięćdziesiąt jeszcze brakuje.
My nic nie musimy robić, ten jeden ziomeczek z mieczem sobie robi całą robotę.
No wrócisz na chwilę?
Dobra, zaraz wrócę, ale no, co tu, po co tu wracać, jak ten jeden... <laughs>
Oni nawet kanona nie używają, co jest?
A my się tu nudzimy. No nic nie mamy
<laughs>
Ej, zróbmy, ej, zróbmy diamentowego konia,
do roboty.
No, no
o.
No.
patrzcie, patrzcie na pole walki po prostu. <laughs>
A jeszcze raz, jak się patrzy na pole walki? M klikasz, tak?
I strzałka.
M i strzałka w lewo.
M i strzałki.
A, uuu.
Ej, patrz na to, że my już zło... Co jest? Oni wylewają.
No, to nie jeden, to nie jeden, ten typ od początku gry im klepie bazę.
Wow.
Dobra, eybi, wracaj, wracaj, eybi.
<laughs> A już wracam, już wracam.
Ej, poczekaj. Ja już ulepszam.
Ale weszli w żelazo, no.
Diamenty?
Weszli w żelazo. <laughs>
<laughs> A my w diamenty. O, ostatnie.
Diamenty!
Ej, robimy konia, konia, konia robimy.
Dobra, no, zaraz musimy na hajs poczekać.
Di- Dioksowa zbroja!
Dioksowo!
Pamiętajcie.
Robimy diaksowego konia. <laughs>
Dobra, dobra.
Minecraft!
To róbcie miecz i koń będzie potrzebny.
Dobra, pomogę ci początkowe rozłożyć.
To miecz musicie wywalić.
Wiem, wiem.
Dobra, postawiłem wam konia. <laughs>
<laughs>
Jak to brzmi.
No, nieźle.
O nie.
To teraz mogę sobie iść.
Konia, konia gramy jeszcze.
O nie, najgorzej.
<laughs>
Najgorzej.
Ale konia ma zwykłego.
Posyłam konia?
Bo trzeba ulepszyć konie.
To sobie idę.
Konie można ulepszać.
Dobra, bo idą na nas, musicie ten, musicie się sprężyć.
A, dobra, robimy, robimy. Ale dobra, nasz jeden diamentowy to i...
Dobra, robię podstawowe jednostki. <laughs>
Miecza trzeba mu.
No wiem, no chciałem tą tarczę zrobić.
Czemu daliście mu tarczę złotą?
Bo jeszcze leżała. Gdzieś tam się pamiętała.
Dobra, dajcie mu.
Co na razie położę, to...
Ale miecz kozacki jest.
Dobra, tak naprawdę niczego nie musimy robić. Może ulepszymy trochę namiot.
Koń jednym uderzeniem zabiera trzy czwarte H P
Mieczyk, mieczyk.
No ty gadasz, idę tam, idę.
łucznika.
<laughs>
<laughs> Jednym uderzeniem.
O kurde, ale kanon go zniszczył.
To my możemy też wychodzić?
Nie.
Nie, wy nie możecie.
Nie.
Nie, żenada.
Dobra.
No.
A dawaj ziomeczku, klepiesz tego kanona.
Już nie możemy ulepszyć w ogóle diamentów, już są na
Ej,
No, no, no.
maksa.
Możemy konie ulepszyć.
Dobra, nasz, nasz zwykły ziomeczek klepie na cztery hity kanona.
Dobrze.
<laughs> Nawet nie dos- dostał jednego hita.
Dobrze by było, jakbyś wrócił na chwilę.
No.
Dobra, już zaraz wam robię jednostki. Dobra.
Chyba że konie ulepszamy.
Eee, macie jeszcze tu, macie tu, dobra.
No już teraz nie ulepszymy.
Macie cztery jednostki.
Ej, dobra, ko może ko właśnie konie ulepszymy.
<laughs> Pracujcie sobie.
Co myślicie się konie?
No właśnie mówię, cały czas.
No, konie ulepszymy, to będzie najlepsze.
E, dobra, zwiększa koszt stojaka na kuszę. Oj, wybrało samo. Nie wiem, co tam było nawet.
Mm, my też.
Kurczę, ile jednostek.
O, mają już złot, złote konie mają.
A to tylko konie ulepszyli.
A ten koń w ogóle sobie przeszedł obok naszego ziomeczka i sobie idzie dalej.
A.
O, nagle się zawró- zawrócił.
Wyjmujesz miecz. Ej, dobra, idę konie ulepszyć.
Dobra.
Idź, idź, no.
Dobra.
O, srebrne konie.
Nasz ziomeczek idzie. O, zrobili żelazo, jest super.
Ej, to ulepszymy. Ej, dobra, ulepszymy naszego konia też na złotego. Co ty myślicie?
Dobra, dobra, no to ulepszajcie,
Tak.
Dobra.
ulepszajcie. Nie no spoko, ogólnie zaraz wygrywamy. <laughs> Nasz, nasza piechota klepie ich łucznika na dwa hity. <laughs>
Mendi, Mendi.
Co? A, sorry.
Przelewać trzeba.
Dobra, już wygrywamy, już koniec gry jest.
Obserwowałem.
Możemy wygrać bardziej.
To Mendiemu się nie przelewa?
To prawda.
To już koniec.
Chociaż mam nadzieję, że nie.
O, mamy złote konie!
O, i mamy złote konie.
Coś bot dzisiaj szwankuje.
Złote konie!
Eybi, Eybi, potrzebujemy cię na chwilę, żebyś konia nam złotego
Ale nie mogę.
Może nie, czekajcie!
zrobił.
Czekamy na diamentowe.
No ale już, już nie zdążymy, bo już wygrywamy.
A.
Ale złotego konia zdążymy.
A.
Nie no, nie, nie zdobędziemy sto pięćdziesiąt
Nie.
A, już nie.
hajsu zanim te... Zanim ich pokonamy.
No.
O.
No i łatwo.
Dobra, klasa.
I to Jaguar.
I po co Eybi tak tryhardujesz?
Jak tam dzionek i gierka? A bardzo przyjemnie.
My tak zrobimy e-sport.
No.
No.
Jesteśmy po prostu już kozakami sportowymi.
Czyli co, na tym kończymy ten odcinek.
Nie no, co ty? Dopiero osiemnaście minut, co ty mówisz?
Co?
No.
A, przepraszam.
Jeszcze godzina.
Też my ich robimy w osiem minut na jeden, na jeden gracz.
<laughs> No to idealnie, żeby
No.
<laughs> Witaj,
Ja mówię,
reklamy wstawić na...
Jarwal.
tu trzeba idealnie zrobić cztery na cztery w ekipie.
No, można zrobić.
No.
Dobra, widzimy się już na następnej gierce. Dobra,
Nie mogę się ruszyć.
Dobra.
ustawiamy się.
O.
Dobra, ale my ta, i tak myślę, że sporo kontentu będzie z tego S-Boxa.
To pełno.
Tak, tak. A kiedy będziesz te kluczyki rozdawał?
Klasa tym. E, no jak w piątek będziemy grać, no to myślę, że kluczyki wam dam jakoś, e, no zrobię, zrobię nagrywki takie do przodu i po prostu tam będę wam dawał kluczyki. Będę pytał się, kto będzie.
Nie tu, do góry. Nie.
A, do góry już.
Tak, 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 dwa, dwa.
I kowadło, kowadło jeszcze.
Dobra, jest super.
Zmniejszyć o jedno wszystko.
Dobra.
Ma, mam wrażenie, że po prostu po czasie ta gra stanie się bardziej powtarzalna.
Dobrze.
To jest problem.
Tak, na pewno.
No w sumie już powoli jest
Eee,
No, już jest powoli powtarzalna,
powtarzalna.
tak, tak, bo jak jest się takimi tryhardami jak my, to już mamy wszystko
no. No, to prawda.
Dawaj jedną jednostkę, no i upgrade od razu robimy
poukładane tak samo.
Dobra.
po tym.
Proszę. No.
Wiesz, inaczej też będzie, jak trafimy na trudniejszych przeciwników.
No.
A wtedy będziemy dłużej
Odejm.
Nice.
grać.
Oj, czemu podniosłeś?
Nie wiem, nie wiem czemu to się podniosło.
Też ja przypadkiem.
Dobra.
E, dodaję jedno miejsce na stojaku na
Kujcie, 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 kujcie.
No, czekam, czekam.
zbroję co pięć minut. O! E, zwiększa prędkość ruchu jeźdźców o pięć procent. No wywalone w jeźdźców. Jedno miejsce na stojaku na zbroję. To może być fajne.
F jeden, szybko, no. Nie, to nie ma sensu już ten.
Dobra.
Dobra, no nie róbcie więcej, nie róbcie.
No.
Ja palę.
Nie pal.
Mm, ale nie szkodzi.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
Głównie naszym wrogom z zamku sąsiedniego.
A oni też sobie zrobili. Idę zobaczyć, kogo zrobili. <laughs> Bo nie idę, tylko po prostu spojrzę na mapie.
Łucznik. <laughs>
Nie, też tarczownika.
Nie, tarcza.
Mm, podobna taktyka, ciekawe.
O kurde.
<laughs>
No, nauczyli się coś od nas.
Ta.
Widzowie.
I też idzie z nim, czy nie?
Ta, idę z nim.
Ale on.
A, e, nie mam pojęcia, nie widzę, czy... Chyba nie widzę przeciwnych graczy.
Nie? A.
A, w ten sposób. No nie, ciągle tą spację naciskam.
No zobaczymy, zobaczymy kto, pie kto pierwszy kogo zleje. A, ich w ogóle opluł naszego, ale dobra, to teraz się klepie. Dobra, nasz jest lepszy.
Dobra, czyli ty powinieneś... Czemu cały czas ruszacie mieczem?
Ja mówiłem przy odcinku, że
Ale teraz są podobnie. Wydaje mi się, że po prostu nasz pierwszego hita oddał, dlatego wygrał.
A. Czyli też chodzi.
Ale dobra, klasa. Możliwe, że chodzi, no.
Dobra, można zrobić w sumie... Ej, w sumie można było zrobić, ulepszyć teraz jednego z piechotę?
I złoto od razu.
Mhm.
Tak, złoto.
Oni dalej robią zwykłe jednostki, więc oni nie ulepszają wcale aż tak tego. Dobra. A wracam do bazy. To robimy z jednego zwykłego, proszę, daję wam.
Tak, no, jednego zwykłego.
I potem ulepszamy na złoto.
Tak.
Klasa. Bo oni dalej w skórze są,
Dobra.
Czemu ty robisz zbroję?
więc...
I ulepszymy na złoto i kupimy następne kowadło.
A, nie zbroję, tylko ten.
Tarcze.
Już.
Tylko tarcza, no.
To resztę rzeczy od razu wyrzucę.
No, wywalaj, wywalaj.
Ja idę, po, idę postrzelać z kanona, póki jest ten ziomeczek.
Ja ten miecz też wywalam, co leży.
Dobra.
Dobra.
Aj, za wcześnie. Myślałem, że trochę szybciej idzie.
Kosz opróżniony.
To też wywalić, nie? Ta.
Dobra.
O nie, tym razem dostajemy już obrażenia.
O nie, i to ile?
Ale lata to.
<laughs> Dobra, mamy to.
No ale teraz, bo troszeczkę przystopowaliśmy, ale będziemy już dużo z przodu.
No teraz już mamy złoto, to już teraz będzie gitara
Dobra.
I teraz kowadło już kupujemy, więc...
się. Dobra, idę zobaczyć, kogo tam stworzyli, bo może... A, dalej mam skórę. Dobra, łatwo. <laughs> Zaraz, zaraz zobaczę, bo może kolejny ziomeczek.
Ale przyda się ta druga, drugie kowadło.
Nie, oni dalej mają
Oj tak.
Tak, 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 tak.
skórę. Oni nic nie robią praktycznie. Ja nie wiem co. Za każdym razem to samo jest. Nikt do niego nie ulepsza, tych orów.
No, to jest chyba najważniejsze, co w grze trzeba robić.
No.
Znaleźliśmy... E, kurde, znaleźliśmy O P taktykę, zobacz jak.
No, wystarczyło zagrać dwie gry.
Zobaczcie jak no.
Tak.
<laughs> I już nagle jesteśmy kozakami.
Macie.
Dobra, nasz chyba padnie ziomeczek.
W sumie Eybi by się przydało chociażby na chwilę.
Dobra, wracam, wracam, bo nasi padli.
Ajajaj, ale trzech idzie.
Tak, mo- możesz dwóch normalnych zrobić.
Dobra.
No ale dobra, idzie trzech, a nas jeden ich pokona.
No.
No, no, ja jeszcze, jeszcze trochę postrzelam.
Złoty.
<laughs>
Dobra, wypuszczony.
Dobra. Dobra, <laughs> prawie zestrzeliłem ich obu na jeden strzał. Dobra, kurde, co oni sobie myślą w ogóle?
Ale ty dobrym dowódcą jesteś, A B.
A, kurde, zabiłem wszystkich. <laughs>
<laughs>
A, czy nawet nasz nie doszedł, tak?
No, no, pokonałem ich.
Ej, to poczekajcie, może...
Teraz co robimy, jednostki czy co? Bo ja się zgubiłem.
<laughs>
Może diament walniemy. Zobaczcie w ogóle, że oni nic nie robią.
Kopię diamenty.
Zaraz zobaczę, co tam mają ciekawego.
Dopiero teraz... A konia oni ulepszali, co jest?
No, ulepszyli konia na złotego. A oni dalej mają skórę. A nie, chyba już mają brąz. A że nie brąz, tylko żelazo.
Tak, mają
Oj.
No, no, no.
żelazo i konia na złoto, ale czy koń na złoto dużo daje?
Dobra.
Może to jest też jakaś tak, taktyka?
A nie wiem. Nie wiem, mam wrażenie, że może ma więcej trochę wytrzymałości.
Ja nie wiem, czy jest po co robić, jaką chcę, w sensie mendi chce na diamenty.
Znaczy trzeba robić chyba i tak, wiesz?
Tak.
Dobra, ci są troszkę mocniejsi niż nasi poprzedni.
Czemu trzeba?
No
Yy, no
Bo a
bo nam zadali chociaż obrażenia, a my jeszcze nic nie
bo...
atakują.
Bo wchodzą.
zadaliśmy.
Dobra, zrobię, zrobię jakieś zwykłe jednostki. I zaraz pójdę strzelać.
Tak, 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 tak.
Dobra, macie dwie zwykłe jednostki. No, ci nawet nam zadają obrażenia jakieś.
Tak, tak, no.
Dobra, ale może tego.
Trzeba chyba lekko moim zdaniem przespamować jednak troszeczkę jednostkami.
Dobra, robimy.
Tak.
No.
Że tymi złotymi...
No, zaspamujmy im złotymi jednostkami.
Ajajaj, niepotrzebnie to wziąłem.
Mm. Dobra, dostał hita jeszcze. Kurde, sporo tysiąc tam zadali jednak. Aj.
Spokojnie.
No.
Dobra, zaspam.
Hmm.
Dobra, daj jedną jednostkę.
Tam konia.
Dobra.
Może ulepszę konie.
Aj, lepsze konia.
No.
Dobra.
I tak mamy przewagę.
To czekam na konie.
Dobra, daj konia tego. Aj, kurde, się spaliło.
Dobra, już nas tam klepie, więc git. Dobra, no dziś są troszkę lepsi.
A B.
Co tam?
Jednostki, już się nudzimy.
Jednostki.
A, no nie, nie ulepszamy?
Nie, daj, daj, daj jednostkę, daj jeszcze
No właśnie nie wiem.
No dobra, to nasze, macie konia jeszcze.
chyba jedną. Jedną jednostkę.
Ja idę pomóc moim.
I teraz ulepszymy.
Tylko miecz.
No.
Ale idę naszych ulepszać. No, a ten koń zajebiście nawala.
Dobra, jak coś zrobię na zapas, żeby było.
Dobra, już się przebiliśmy się.
Dobra.
No to możemy czekać.
Dobra, zrobimy diamenta i później konia zrobimy na maksa.
No, zdecydowanie tak.
I możecie odkładać miecze i ten, na stojak.
Dobra, klasa jest, bo oni już nie mają jednostek póki co, a nasi, naszych dwóch już klepie im bazę.
No i właśnie wyszedł nasz koń.
No i nasz koń jeszcze wychodzi, więc...
Rób rzeczy, rób rzeczy, Gremlin, po prostu tak, żeby były.
Tak?
No i na stojaczki,
O, teraz to już.
Okej, myślałem, że mamy czekać.
tak, tak, tak. Że jakby, jakby coś się stało, to zawsze można szybko złotą zaspamić.
Teraz to już luźno.
Już gotową.
No.
No, oni już mają złoto, mają złoto.
Dobra.
No to tym bardziej potrzebujemy diamenty. Ja czyszczę, bo i tak mamy nadmiar.
Dobra, ale dużo H P tracą, dużo H P. A ten łucznik mało co klepie. Jeszcze może nasz koń zabije, zanim ten, zanim zabije naszą jednostkę.
Tak, zobacz.
O, zajebiście. Dobra, klepiemy ich.
No i git.
Dobra, nasze trzy jednostki klepią ich bazę.
No i git.
I nawet kanona nie używają. Dobra, kurde. dwa tysiące H P im zostaje.
No.
I łucznika kolejnego zrobili.
Dobra.
Dobra. Dawaj, A B.
Zwiększa szybkość ataku
Diaksy.
Baby.
kuszników, zwiększa, yy, zmniejsza koszt ulepszenia stojaka na kuszę. A, ulepsza łuczników. Co tam się tam gremlin u ciebie dzieje? Dobra, wygrywamy to. Dobra, chyba koniec. Nie? A, chyba koniec.
O, <laughs> został koniec zostawił.
Tak.
O.
Wow.
Dobra, koniec.
I nawet diamentowego nie wypuściliśmy.
<laughs> No.
Nie zdążyliśmy, no.
Zaspamiliśmy taki złotymi, że
<laughs> No i łatwo.
nasza taktyka nawet,
Nie ma przeciwników dla nas.
No, dokładnie.
nasza taktyka się nawet nie doszła do końca, już ich pokonaliśmy.
I tym akcentem kończymy odcinek. Elo.
Elo.